Wakacje to nie tylko zwiedzanie i plażowanie. Nieodłącznym elementem każdych wakacji są także zakupy, zarówno pamiątek, jak i rzeczy osobistych dla siebie. Te drobne magnesy czy kubki możecie kupić na straganach czy bazarach. Trudniejszym zadaniem okazuje się jednak wybór sklepów tekstylnych, czyli z ubraniami, butami czy torebkami. W tym przypadku mnogość oferowanych usług czasem przerasta Wasze wyobrażenie. Często pytacie nas, czy możemy polecić jakiś konkretny sklep, gdzie będziecie mogli na spokojnie obejrzeć i przymierzyć towar. Dlatego, wychodząc naprzeciw Waszym oczekiwaniom, w naszej ofercie pojawiła się również możliwość takiego wyjazdu do sklepów tekstylnych. Zapraszamy do odwiedzenia naszej strony i rezerwowania takiej usługi.